Witajcie ponownie u mnie, w moich górach. Dzisiaj piękne słońce, lekki wiaterek i resztki śniegu. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus dociera na wesele, które odbywa się w miejscowości o nazwie Kana Galilejska. Pan Jezus spędził swoje dzieciństwo i młodość w Nazarecie. Potem wyruszył na południe kraju, gdzie przyjął chrzest nad Jordanem od Jana Chrzciciela. W kolejności zaprosił do swojego grona pierwszych uczniów i teraz jest z nimi na weselu. Pan Jezus z pewnością znał to miejsce, a może i ludzi, gdyż Kana leży bardzo blisko jego rodzinnego Nazaretu. Na weselu jest już jego matka, Maryja. Pomaga i cieszy się z rodziną państwa młodych. W pewnym momencie wesela jednak brakuje wina. I Maryja jako pierwsza zauważa tę sprawę. Co ciekawe, nie udaje się do organizatorów wesela. Od razu zwraca się do Jezusa i mówi: wina nie mają. Wierzy, że jej syn uratuje sytuację. A Jezus dotychczas nie uczynił jeszcze żadnego cudu. Nikogo nie uzdrowił, nikogo nie wskrzesił, nie dokonał jeszcze cudownego połowu, nie rozmnożył chleba i ryb, a zatem Maryja nie zna jeszcze jego niezwykłych możliwości, ale i tak wierzy, że Jezus coś z tym brakiem zrobi. Maryja wręcz mobilizuje go do tego, do pierwszego cudu, popycha go. To tak jak czasami twoi kochani rodzice, mama lub tato, widzą twój talent i przekonują cię: pokaż babci, jak pięknie śpiewasz. Powiedz dziadkowi wierszyk, niech usłyszy, jak pięknie mówisz. Zatańcz, niech ciocie zobaczą, jak pięknie z gracją się poruszasz. Maryja tak trochę wypycha Jezusa, korzysta z matczynej zażyłości, zachęca go do uczynienia cudu, pierwszego cudu. Jednocześnie mówi do sług, czyli obsługi wesela: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. A Jezus? A Jezus każe nalać sługom wodę do pustych stągwi, czyli potężnych naczyń, które służyły do obmyć, do kąpieli. W takim naczyniu mógł zmieścić się nawet cały człowiek. Słudzy wykonują wyjątkowo dobrze to zadanie, bo woda aż się wylewa z naczyń. Następnie za sugestią Jezusa nabierają trochę tej wody, która cudownie nagle stała się winem, i zanoszą staroście weselnemu, czyli człowiekowi, który w czasach Jezusa dbał o całe wesele, a szczególnie sprawdzał, czy potrawy i napoje są dobre, są dobrze przygotowane.
I starosta pochwala jakość wina oraz samego pana młodego. Czytając tę historię, widać od razu, że Pan Jezus troszczy się o wszystko. Chce, żebyśmy byli zdrowi, dlatego uzdrawia. Chce, żebyśmy nie byli głodni, dlatego rozmnaża chleby. Ale chce również, żebyśmy potrafili się cieszyć i świętować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.